No cóż, wszyscy widzieli twoją interakcję z Dawidem Turowem.
Kiedy nas odwiedzisz? Kiedy Tania powie tak.
I skończyło się buziakiem.
Czemu kogoś zapisałam jako Dodik Anatoli? Dlaczego tak? 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole i dziś mamy piękny, wspaniały i popularny filmik. Co mam w telefonie?
Tak, Nicole, ale to nie będzie takie proste. Nie chodzi o to, co chcesz nam pokazać, ale to, co ja każę ci zrobić. Gotowa?
Ja jestem gotowa, żałuję, że to nie ja wymyśliłam plan, bo czegoś takiego bym nie nakręciła.
No cóż, Nicole, mam listę pytań, które chcę ci zadać. Och, Nicole już ma taką minę. Tak, bój się.
Tak, moim pierwszym zadaniem jest...
Twoje pierwsze zadanie to... nazywa się 3 zdjęcia. Musisz nam pokazać losowe 3 zdjęcia. Po prostu przesuń palcem po ekranie, nagraj ekran, a my pokażemy 3 zdjęcia. Dobrze, otwórz telefon i pokaż, ile zdjęć masz w swojej galerii.
Dobra, zaraz Wam powiem. W swojej galerii mam 11 848 zdjęć.
O matko! Dobra, a teraz piszcie szybko w komentarzach, kto ma więcej, a kto ma mniej zdjęć. 11 tysięcy zdjęć? Czy ja czegoś nie wiem?
Prawie 12 tysięcy. Dla mnie to są najlepsze zdjęcia.
No dalej, pokazuj.
To...
To zdjęcie twoich pryszczy.
zdjęcie moich pryszczy. Dlaczego ono?
A dlaczego robisz zdjęcia swoich pryszczy?
Dlatego, że jednego dnia wróciłam ze szkoły, no i pojawiło się u mnie to, co widzicie na ekranie. O Boże, będziecie patrzeć na moje pryszcze. Ogólnie z jakiegoś powodu pojawiły mi się pryszcze na brodzie. No, zawsze miałam jakieś grudki na brodzie, ale były małe, a potem wróciłam ze szkoły i zobaczyłam to. I po kilku dniach zrobiłam zdjęcie tego, jak się zmieniły po zastosowaniu takiego środka, który nakładałam na wacik, a potem przykładałam do twarzy. No i po kilku dniach było tak jak u góry.
No to naprawdę wygląda dobrze. Możesz doradzić, ale to nie jest reklama. Może mogłabyś doradzić dziewczynom, co mogłyby robić z takimi pryszczami. Drugie zdjęcie, co ty robisz z psem?
Tak, drugie zdjęcie. Naprawdę chciałam, żeby było z Żenią, więc przesunę trochę dalej. Następna fotka?
No dawaj.
No kurczę, mamo!
No i?
Generalnie proszę bez żadnych pytań, po prostu dobrze się bawiłyśmy.
Bawiłyście się? Udawałyście, że się całujecie, czy co?
Tak.
Czy się pocałowałyście? <laughs> No powiedz szczerze!
Nie! Nie! Ogólnie byłyśmy w klubie w Pradze. Był to akurat dzień, kiedy było mnóstwo imprez halloweenowych. No i Katia mówi, są kluby halloweenowe, chodźmy. No ja mówię, chodźmy. Poszłyśmy do klubu.
A mówiła, że to klub dla dzieci, no dla nastolatków. No ja nie mogłam tam wejść.
Ty byś nie mogła tam wejść. No jak to powiedzieć? No było to dla młodszych, 16- i 15-letnich już nie wpuszczali. No ale młodszych wpuszczali.
Pytanie. Aha, ale pytanie, jak tam się dostałaś? No mów, mów.
Wpuścili mnie.
Nie, nie, mów, mów.
Wiem, że dla wszystkich to będzie zaskoczenie.
W Photoshopie przerobiłam paszport, żeby mieć 16 lat.
No tak, widzicie, to tym właśnie zajmują się nasze dzieci.
Tam dawali takie bransoletki. Już nie pamiętam, jakich one były kolorów, ale było zaznaczone, że mam 16 lat i założyli mi bransoletkę mówiącą, że nie można mi sprzedawać alkoholu.
No przynajmniej coś pozytywnego w tej historii. I trzecie zdjęcie.
Wideo, może lepiej bez dźwięku.
Oj, co to za filmik?
To filmik przedstawiający Żenię jadącego na deskorolce. Powiem wam, to w sumie było jedno i drugie. Generalnie Żenia i ja wybraliśmy się na przejażdżkę. Ja jechałam na hoverboardzie, a on na czymś w rodzaju deskorolki, takim longboardzie. No i wyszło tak, właśnie tak jak widzicie. Więc ja byłam na hoverboardzie, a on na jakiejś deskorolce. A ja byłam albo za nim, albo przed nim, za jego ręką. Tak właśnie jeździliśmy po mieście i bardzo często upadaliśmy. Próbował mnie nauczyć jazdy na deskorolce, no i nawet trochę się nauczyłam, ale później pojechał i zapomniałam, jak to się robi.
No i tyle, to była cała historia, a my przechodzimy dalej. I kolejne zadanie, jakie mamy, nazywa się Trzy kontakty. Nicole, pokaż mi, jak jestem zapisana w twoim telefonie.
A, to bez problemu.
I tak, wchodzimy.
Odpalam telefon.
Wejdź w kontakty.
Mam tu swoje zdjęcie, tak naprawdę robiłam je w 2019, 2018 roku, może dlatego wszystko jest różowe.
Aha, to ja, tak?
Nie, to ja.
A, to ty.
Tak, to ja.
<laughs>
Czemu mam zapisany tutaj Dodik Anatolii?
Boże, co to za koszmar ma być? Bardzo dziwne.
Tak, dobra, szukam mojej mamy. Jak to mam zapisane? O, jest tutaj włoski numer mamy i jej zwykły numer. Mama i mama z Włoch.
Jesteś słodka mama i mama z Włoch. Okej, jeszcze dwa kontakty. Jeden z nich to Katia Babe.
Katiusza.
Katiusza. I ostatnią rzeczą, jaką chcemy zobaczyć, to to, w jaki sposób masz zapisaną Zlatę.
A Zlatę mam zapisaną jako kot. A dlaczego to w sumie nie pamiętam.
Słuchaj, no naprawdę fajnie.
Po prostu często miauczy, więc nazwałam ją kotem.
A, racja, to taki zwyczaj z Laty. Okej. I tak, kolejne, co chcę wiedzieć, to ostatnie wyszukiwania w Google.
Wszystko mam wyczyszczone.
Jak to masz wszystko wyczyszczone, Nicole?
No tak jest.
Jak to? Jak mogłaś tak zrobić?
Historia wygląda tak.
Czyścisz swoją historię, Nicole?
Tak.
A dlaczego?
Nie wiem dlaczego. Na pewno szukałam, jaki procent populacji Włoch ma koronawirusa. To było moje ostatnie wyszukiwanie. Po prostu sprzątałam. Czasami po prostu czyszczę pamięć.
O wow, Nicole, no zaskoczyłaś mnie. Nawet myślałam, że to wszystko moja wina. Przygotowywałaś się do tego filmu? Powiedz szczerze.
Nie, nie, samo się jakoś po prostu wyczyściło.
To idziemy dalej. A teraz, Nicole, zaczyna się prawdziwa zabawa. Teraz, Nicole, pokażesz trzy swoje rozmowy na Instagramie z popularnymi osobami. I powiem ci, kto to będzie.
Nie, proszę, nie!
Nie, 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 Nicole. Zaczynamy. Otwórz Instagrama i przejdź do konwersacji. Pierwsza będzie od zweryfikowanej osoby.
I to będzie Hametowa.
Milana Hametowa.
A, no to nie jest aż tak źle.
Przejdźmy do korespondencji z Milaną i pokaż mi, o czym ostatnio rozmawiałyście. I tak, o czym rozmawiałyście ostatnio z Milaną?
Nic ciekawego, szczerze mówiąc. Tutaj po prostu odpowiedziała mi na stories, dała mi serduszko, ona mi wysłała wiadomość głosową o swojej nowej piosence Mamo kup psa. No to bo dawno było. No i tyle.
No po prostu poprosiła o...
Generalnie poprosiła mnie o nagranie teledysku do jej nowej piosenki.
Okej. I tak, następna osoba również jest zweryfikowana i chce zobaczyć korespondencję z Habibem Nicole. Rozmowa z Habibem otwieramy.
Wiecie, to było 100 lat temu.
To bez znaczenia, jestem po prostu ciekawa. O czym tam rozmawiasz z gwiazdami?
Ogólnie zrobiliśmy parodię jego numeru.
Aha, tak.
To taki nasz własny numer. I odpowiedział na story Clever Girl i Sunshine. No i potem napisałam, że chcemy zrobić parodię, a on napisał będę rad, dodał serduszko i dużo serduszek.
To napisałam ja. <laughs>
Widzę, że to napisała po emotikonach. Takich buziek ja nie używam, albo bomby, eksplozji. To musiała być mama, koniecznie. Jest tytuł Bomba i dwie tancerki.
Ogólnie ziomki, jeśli śledzicie konto Nicoli na Instagramie, to na pewno wiecie, kiedy stories dodaje Nicole, a kiedy ja, bo ja zawsze używam mnóstwa głupich emotikonek. A Nicole jest bardzo młoda i wszystko robi bardzo kreatywnie i na luzie. No dobrze, trzecia korespondencja Nicole. Chciałabym, żebyś pokazała, może nie całą korespondencję, ale z 2-3 wiadomości. Od, jak myślisz, kogo?
Dawida Turowa.
Tak, od Dawida Turowa. Stał się wielką gwiazdą wszędzie, na YouTubie i po prostu wszędzie. I chciałabym zobaczyć, o czym rozmawialiście, gdy był jeszcze człowiekiem. To było, myślę, w 2021 roku.
Tak, to był 2021.
Wtedy, gdy wszystko było prostsze, prawda, Nicole?
Generalnie mieliśmy bitwę, w której wzajemnie sobie wyznaczaliśmy zadania i oto pewne wiadomości. Jutro dasz kolejne zadanie, tam i z powrotem, no taka nasza bitwa. O tym gadaliśmy.
No cóż, wszyscy widzieli waszą korespondencję z Dawidem Turowem. Nic specjalnego, można się było tego spodziewać. I ruszamy dalej. Przy okazji to było bardzo ciekawe, prawda?
Myślę, że bardzo.
Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy was również ciekawi, o czym Nicole rozmawia ze swoimi znajomymi. I teraz kolejne trudne zadanie dla ciebie. Będą to dwie rozmowy wideo. Nicole, musisz teraz wykonać dwie rozmowy wideo. Pierwsza rozmowa wideo będzie ze Zlatą. Włącz nagrywanie ekranu i zadzwoń do Zlaty. Nie wiem, po prostu porozmawiaj z nią przez 2 minuty i zapytaj, jak się czuje. A kiedy już przyjedzie, pojawi się na naszym kanale.
Halo, cześć! Cześć! Cześć, kręcimy filmik. Tak. I moim zadaniem było wykonać z tobą rozmowę wideo.
Oj, oj, oj.
Ona po prostu wyłączyła kamerę.
Teraz gram po prostu w Harry'ego Pottera.
A, tak na marginesie, Zlata niedawno kupiła sobie PlayStation. Boże, jaka piękność.
Dzięki, byłam w centrum handlowym. Naprawdę zdążyłaś na czas.
Tak?
Tak, po prostu wróciłam, właśnie chciałam iść zmyć makijaż.
A Boże, a ja się zastanawiałam, dlaczego masz na sobie makijaż. Z lata zazwyczaj przebywa w domu.
Spytaj, kiedy do nas przyjedzie.
Kiedy do nas przyjedziesz?
Kiedy Tonia każe.
A, więc tak to działa. A, to super. <laughs> No to czekaj na SMS-a ode mnie.
Dobrze.
A my dzwonimy do następnej osoby. Cześć wszystkim, ogromne cześć.
Zamierzasz jeszcze do kogoś dzwonić w tym filmie?
Papa.
Nicole!
Dobra, napiszę do ciebie później.
Zarumieniła się! Została przyłapana!
Dobra, całuję. Napiszę do ciebie później.
Pa, Nicole, 3, 2, 1!
I tak, teraz nie włączamy nagrywania ekranu i teraz dzwonimy do... Do Dawida Turowa. Żartuję, dzwonimy do Żeni! Do naszego kochanego Żeni.
Teraz będzie ciekawie.
I pamiętaj, żeby przekazać mu ode mnie pozdrowienia.
Dobra, już odpalam.
Cześć wszystkim, jesteście na moim kanale z Nicole. Nicole zadzwoniła do mnie akurat, gdy grałem w gierkę.
A ty mi powiedziałeś, że już z nikim w nic nie grasz.
Tak jakoś wyszło.
To było parę dni temu. Dobra, Żenia, powiedz mi.
Żenia, powiedz, gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
W Ukrainie, w moim rodzinnym mieście, Mikołajewie.
Jest w swoim rodzinnym mieście Mikołajewie w Ukrainie. Żenia, kiedy przyjdziesz do nas do Włoch?
Nie wiem, chyba jakoś latem.
Jak to nie wiesz? Pisałam do ciebie.
Chyba 21.
21 Żenia przyjedzie.
Jakoś o 10 rano będę w mieście Sandemo. Mam mówić dalej?
Nie, nie musisz.
Adres nie jest wymagany, Żenia, naprawdę nie możemy się doczekać, kiedy cię zobaczymy.
Jesteś taki dobry.
I subskrybenci, którzy również czekają na Żenię na kanale Miss Nicole, proszę koniecznie napiszcie w komentarzach, tak?
Co powiedzieć?
Niech powie cześć, niech przekaże wszystkim cześć.
Powiedz wszystkim cześć i papa.
I co? To wszystko?
Dzwonimy się później i zagramy w Brawl Stars, bo ja muszę podnieść swoje rangi, a ty jesteś niezły.
A widzicie, płynnie przeszliśmy do kolejnego zadania. Jakie gry na telefonie ma Miss Nicole? Dobra, żegnamy się z Żenią i ruszamy dalej. No co, porozmawialiśmy z naszymi bliskimi, a teraz czekamy na odpowiedź. W jakie gry grasz? Gdzie można cię spotkać online, czy nie wiem?
Szczerze mówiąc, nie gram już w żadne gry, tylko wtedy, gdy Żenia mnie w coś wciągnie. Na przykład niedawno, no nie tak niedawno, w święta. No w każdym razie, kiedy jeszcze tutaj był, czasem graliśmy razem w Brawl Stars. Ale gramy tak dla zabawy, nie na poważnie czy coś.
Okej, teraz pokażesz nam swoje gry na telefonie.
Tak, tu mamy... I tak, tu mamy... O, Żenia mi właśnie coś wysłał. Tak czy inaczej, tutaj mamy Brawl Stars. No i w sumie to jest wszystko, co mam w Brawl Stars. Nie będę już więcej pokazywać. Mam wojowników. Ogólnie, rozumiecie, nie jestem wielkim graczem, ale czasami gram. No wiecie, nie gram na poważnie, to znaczy gram naprawdę, ale tak Dla zabawy, lubię tę grę. Czasem gram z Żenią.
Okej, Brawl Stars.
Brawl Stars, tak. Dalej, wszystkie moje gry mam tutaj przez Żenię. To wszystko przez Żenię. Sama w to nie gram. Stumble Guys. Rok temu to pobrałam, też przez Żenię. No generalnie nie ma tu nic ciekawego, nie będę o tym mówić. Jak to wymówić? Call of Duty. A to też pobrałam przez Żenię. I ostatecznie nie nauczyłam się w to grać, dlatego w to nie gram.
Ogólnie we wszystkie gry, które masz, po prostu nie grasz.
To lubię, to bardzo lubię. To jest granie... A, nie, jest z internetem. Generalnie grałam w to czasem, ale tak tylko dla zabawy. Masz tam takie kółko i zbierasz, krótko mówiąc, zbierasz w domu różne rzeczy, jesz, rozmnażasz się, a ten, kto ma najwięcej na koniec gry, wygrywa. W to gram bez Żeni. Bardzo rzadko, no ale czasem tak. Ta gra ostatnio stała się moją ulubioną. Gramy w nią z babcią. Ta gra, która ostatnio stała się moją ulubioną, nazywa się Wow! I generalnie polega na układaniu słów. Dostajesz litery z krzyżówki i musisz z nich utworzyć słowa. No dobra, co ja tu jeszcze mam za gry? Mój Boże, dlaczego mam tyle gier? O, to była moja i z laty ulubiona gra. Kiedyś w nią grałyśmy, ale teraz nie gramy. Ale kiedyś grałyśmy.
Jak się nazywa?
Hide Online. Zasadniczo jesteś albo przedmiotem, albo ludźmi. I ludzie łapią przedmioty.
Ogólnie, a wypiszcie w komentarzach, czy gracie w jakąś z tych gier.
Mam też czołgi, Tank Stars. No takie nie do końca tanki, ale ogółem czołgi. O, Stylista. Grałam w tę grę, o mój Boże, ile lat temu. Niczego nie usuwam, mam te wszystkie wykresy napompowane. Subway Surfers. Grałam w to, kiedy jechaliśmy z Ukrainy do Europy. Grałam w trasie.
No dobra, to już wszystko skończyliśmy z twoimi grami.
A jeśli wy też gracie w jakieś gry, to koniecznie napiszcie w komentarzach.
I tak, Nicole, moje następne zadanie jest takie. Wiem już, że masz listę z życzeniami, ponieważ czasami...
Pokazuję ci.
Tak, wysyłasz mi ją od czasu do czasu i chcę, żebyś wyjawiła wszystkim swoje wielkie sekrety. Jakich prezentów oczekujesz? Zasadniczo nie wiem, czego chcesz, ale masz taką listę.
Chętnie wam zademonstruję. Mam tutaj dres. Nie wiem, dlaczego go chcę, ale go chcę. To nazywa się Named Collective. Collective? Ogólnie wiem po prostu, że to bardzo popularne rzeczy, więc weszłam na ich stronę internetową. Znalazłam ich stronę, szukałam, szukałam i znalazłam dres, który naprawdę chciałam. Ale szukałam więcej i być może zachcę jeszcze jeden.
Okej, co mamy dalej?
Dalej mam wisiorek. Z lata ma taki z koralikami. Złoty. A ja po prostu weszłam na jej stronę, żeby popatrzeć. Spodoba mi się zwykła, najzwyklejsza rzecz. O właśnie to. Tą walizkę bardzo chciałabym mieć, ale nie mieści się w bagażu podręcznym.
Tak, wydał się być taki ładny, różowy i że wrzucimy go do bagażu podręcznego.
Ale nadal ją chcę. Może po prostu kupię sobie torebkę do bagażu podręcznego.
Okej, dalej.
A dalej są kampusy, które są brązowo-różowe. Cały świat już je ma, ale ja nie mam żadnych. Nie wiem, gdzie ich szukać, są strasznie drogie.
Prawda.
Dalej mamy bransoletkę zrobioną z pereł. To taka zwykła bransoletka na stopę, z misiaczkiem. Dalej mamy pierścionek Pandory.
Super i?
Czekam na niego bardzo długo. Nie jest bardzo drogi, ale bardzo mi się podoba. Zwykły pierścionek. Jestem fanką pierścionków. Dalej mamy piżamę. Już kupiłam inną piżamę. Tej już nie chcę, muszę ją usunąć.
No widzisz.
Ugi, tak bardzo chcę ugi.
A ja proponowałam kupić nie ugi, a coś tańszego, dokładnie takiego samego.
Nie, no nie rozumiesz.
Były naprawdę podobne do oryginalnych.
Ja chcę ugi. Dalej jest bronzer z Fenty Beauty. Tak, bronzer z Fenty Beauty ma taki fajny, szary kolor. Naprawdę mi się podoba.
Boże, jak to wszystko spamiętać.
Teraz eyeliner.
Słuchaj, w tym folderze było wiele mniej. Co się stało?
Teraz eyeliner również Fenty Beauty. Potem bluza, którą już zamówiłam i wkrótce do mnie dotrze.
Niesamowita.
A potem...
Szczerze mówiąc, nic o tym nie wiem, no ale dobra.
I jeszcze jedna bluza z kapturem, która również wkrótce do mnie przyjdzie. Plan w obie strony, zostać milionerem.
Hurra! Widzieliśmy wszystkie życzenia świąteczne i nie tylko świąteczne naszej Nikoli. A może twoi bliscy obejrzą ten filmik i ktoś przy okazji zwróci uwagę i coś ci z tego kupi. A my ruszamy dalej. I tak, następne pytanie, które chciałabym ci zadać. Kolejne i ostatnie pytanie brzmi: Nicole, co ostatnio oglądałaś na YouTubie?
A właściwie nie mam konta na YouTubie.
Pokaż, pokaż!
O, proszę, mam właśnie to.
Okej, nie masz konta.
Nie mam konta, zaraz pokażę. Tu logujesz się na konto. Nie mam konta.
Okej.
A nie mam konta i dlatego nie mam biblioteki, ale opowiem Wam, co oglądam. Na Halloween ogólnie oglądałam ponownie wszystkie opowiadania Eleny Reitman. A ostatnio oglądam też Żenię, który komentuje i recenzuje popularne programy. Jeśli też to oglądacie, koniecznie napiszcie w komentarzach, które odcinki są ciekawe.
Dokładnie. I koniecznie subskrybuj też kanał, ponieważ mamy mnóstwo chłopców i dziewczyn, którzy oglądają bez subskrybowania.
Dokładnie.
To bardzo źle. Wiem, że wszyscy blogerzy na to narzekają. Dlatego ziomki, wspierajcie nasz kanał. Subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie w dzwonek i piszcie w komentarzach. A my się żegnamy.
I żegnamy się. 3, 2, 1, 0. Jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A ja uciekam!